To, czego nam tutaj brakuje, to takiego trochę myślenia trumpowego, że jeśli my nie zaczniemy czegoś produkować, to nie będziemy w żadnym stopniu samowystarczalni.
Do.
To zawsze będzie problem i zawsze Niemcy będą ciągnęli do swojej gospodarki, Francuzi do swojej, Polacy, Słowacy, Czesi do swojej. Nikt nie patrzy z perspektywy dwudziestu trzydziestu lat, bo nie wiedzą, gdzie będą za dwadzieścia trzydzieści lat.
Nie, no Chińczycy patrzą w takie perspektywy.
Dobrze, mówię o nas.
Mm. Turystyka to jest jedyne, co tutaj zostanie. Niedługo ludzie będą przyjeżdżać, jak to kiedyś świat pięknie wyglądał.
Także przejdźmy dalej, bo mamy dalej temat zresztą bardzo podobny i nawet można powiedzieć z tego, z tej samej stajni, dlatego że Business Insider pisze: Andrzej Domański, Europa musi porzucić naiwność. Europa musi porzucić swoją gospodarczą naiwność i przestać wierzyć, że jej rola ogranicza się do bycia liderem w regulacjach, ostrzega minister finansów Andrzej Domański. W jego ocenie Stany Zjednoczone dominują w nowych technologiach, Azja w produkcji, Europa musi znaleźć nową drogę, by nie pozostać w tle. Pozwólcie, że skomentuję to jednym słowem. Od roku o tym, nawet nie chcę mówić brzydko, od roku o tym mówimy. Pan, pre, pan minister finansów zaskoczony mówi nagle, jaka jest sytuacja. No nie wiem, ile trzeba mieć M B A-ów i z jakiej uczelni, żeby nagle doznać takiego oświecenia. Gratuluję, panie ministrze. Bardzo się cieszę, tak na, na, na marginesie, jako przedsiębiorca, naprawdę się cieszę. Cieszę się, że w końcu to jest dostrzeżone. Tylko co dalej? Minister Domański zapowiedział, że w resorcie finansów trwają prace nad szerokim pakietem zmian, które mają uprościć procedury zarówno dla rynków publicznych, jak i prywatnych. Jak podkreślił, jednym z priorytetów jest ograniczenie obowiązków raportowania schematów podatkowych. W tym roku chcemy zlikwidować nawet do siedemdziesięciu procent obowiązków raportowania krajowych schematów, wyjaśnił Domański. Dodał, że obecne regulacje nie przynoszą korzyści budżetowych, a jedynie Ob-, y, obciążają przedsiębiorców. Do. Minister zwrócił również uwagę na problemy zaufania przedsiębiorców do systemu podatkowego. Jego zdaniem konieczne jest stworzenie warunków, w których przedsiębiorcy nie będą obawiać się kontroli skarbowych za drobne błędy sprzed wielu lat. Domański podkreślił, że administracja skarbowa powinna skupić się na zwalczaniu poważnych przestępstw, takich jak działalność mafii VAT-owskich, zamiast koncentrować się na drobnych, często przypadkowych uchybieniach. Panowie, co wy na ten temat? Co wy na to, że pan minister finansów, wasz, można powiedzieć, mój również szef, jak, no, no słuchajcie, jakby na to nie patrzeć, szef mówi coś takiego, że doszedł do tego, że kurczę, że Stany Zjednoczone jednak wyprzedzają nas pod kątem technologii.
A Azja pod kątem produkcji. A my w tej Europie, która jest, jak już wszyscy powszechnie mówią, wiemy, skansenem praktycznie. I technologicznie, i biznesowo, i produkcyjnie, nawet nie skansenem, produkcyjnie to jesteśmy pustynią w tym momencie, że hmm, może by trochę ułatwić różne rzeczy dla przedsiębiorców. Mam taką, takie wrażenie, że jest w ogóle jakaś korelacja tutaj między panem ministrem Domańskim a panem premierem Tuskiem, że oni chyba rzeczywiście ze sobą rozmawiają gdzieś tam i chyba rzeczywiście wymieniają myśli.
Nie, oni ze sobą tylko mają tych samych P R-owców, którzy im to samo doradzili e, i stąd ten chór.
Też tak myślę.
E, Ja ostatnio taki przypadek analizowałem, że są fabryki pewnej substancji w Polsce, które nie pracują, mimo że mają dużo różnych linii produkcyjnych, bo to, co produkują, się nie opłaca, ponieważ energia jest za droga i to samo opłaca się ściągnąć z Chin. Często to jest dużo nowszych linii produkcyjnych. To opłaca się, żeby to było wyprodukowane, żeby zapłacić wszystkiego rodzaju cła, żeby to przepłynęło cały świat i wróciło i przyjechało do Polski. I to się jeszcze często opłaca typu o pięćdziesiąt procent bardziej niż wyprodukowanie czegoś tutaj w Polsce. Te problemy dotyczą całej Europy. No i jak się z tym walczy? Różnego rodzaju cła antydumpingowe, cła wyrównawcze i tak dalej. Czyli nikt nie myśli w ten sposób w tym naszym europejskim skansenie, gdzie mamy bardzo dużo pięknych zabytków i być może właśnie turystyka to jest jedyne, co tutaj zostanie niedługo, że ludzie będą przyjeżdżać, jak to kiedyś świat pięknie wyglądał i jakie te piękne są tutaj budowle u was, które jeszcze się ostały.
Mhm.
Natomiast to, czego nam tutaj brakuje, to takiego trochę myślenia trumpowego, nie? Czyli tego, że jeśli my nie zaczniemy czegoś produkować, to nie będziemy w żadnym stopniu samowystarczalni, nie będziemy też generować prawdziwych pieniędzy i no i po prostu to nie będzie wszystko miało żadnego sensu i upadniemy tutaj. No i za jakiś czas się któryś tam budzi, coś takiego powie, oczywistego, pewnie gdzieś tam w domu albo z kolegami jak rozmawia, no to oni to na pewno doskonale wiedzą, że tak jest, nie? Natomiast no to jak powiedziałem przed chwilą, no w rok mamy już ten nowy rząd i, i, i nagle jakaś taka pobudka, no co to, co to jakiś Matrix?
Wiecie, ja, ja nie mam ich za głupich ludzi, nie? Ja myślę, że oni są całkiem mądrzy, tylko oni też całkiem mądrze dozują emocje ludzi, nie? To czy nie, nie, nie odkrywają się ze wszystkim, mówią wszystkiego tylko delikatnie.
<clears throat> Powiedział tak, wiesz, głupota, inteligencja, nie? Bo uważam, że inteligencja może występować, nie? Ale głupota jest tym, czy wykorzystujesz tą inteligencję i analizę do tego, żeby wyciągnąć z niej sensowne wnioski.
Zgadza się.
Możesz po prostu tego nie zrobić, nie? No więc jeśli są, są mądrzy, nie są głupi, no to co w takim razie było przed tymi przemówieniami pana premiera i pana ministra finansów, nie?
Zgadza się. Znaczy wiesz, błąd polskiej polityki był, zawsze jest i będzie, że jest krótkoterminowy, jest cztero-pięcioletni, zależy od okresu wyborów, nie?
No.
I nikt nie patrzy z perspektywy dwudziestu trzydziestu lat, bo nie wiedzą, gdzie będą za dwadzieścia trzydzieści lat.
Nie, no Chińczycy patrzą z takiej perspektywy.
Dobrze, mówię o nas, o naszym, wiesz, o naszym popoletku.
No, tak, tak.
Problem Europy jest też taki, że jest mocno podzielona, nie? Że każdy ciągnie swoją stronę, jak słyszysz o jakichś nowych regulacjach, to zawsze jeden, dwa, trzy, pięć krajów płacze, zawsze ktoś ma problem, więc ciężko jest zjednoczyć Zjednoczoną Europę. Nie, to zawsze będzie problem i zawsze Niemcy będą ciągnęli do swojej gospodarki, Francuzi do swojej, Polacy, Słowacy, Czesi do swojej. Nie? I to jest jakby problem, ale jakby wracając do naszego regionu i, i, i do naszego kraju, to ja to już mówię po raz dziesiąty czy po raz piętnasty i się zgadzamy. Przyjdzie taki moment, uwierzcie mi, że on pojawi się nied- za niedługo. Polska nie jest już krajem low, low costowym. Nie? My jesteśmy najtańszym krajem w Europie. Rumunia zaczyna być tańsza. Oni oczywiście mają trochę słabsze regulacje prawne, jeśli chodzi o rynek pracy, więc jest to trochę niebezpieczne inwestować tą dużą kasę, ale to się szybko zmieni. Jak w Indiach się szybko zmieniło i oni zaczęli efektywniej pracować, a na początku byli kiepscy, teraz są już fajni, wydajni i doświadczeni i tańsi. I tak samo będzie pewnie z Rumunią, czy z krajami, które za chwilę się tam, w Albanią może i krajami, które są w, w niedalekiej od odległości od, od Rumunii. I za chwilę wszystkie te firmy, które w Polsce inwestowały, powiedzą, przybiją nam piątkę, powiedzą, że było fajnie, wykręciliśmy was jak mokrą ścierkę do końca i idziemy dalej, a wy zostajecie z dużym bezrobociem, ale to jest, wiesz, to na razie jest nie fala tąpnięcia, tylko takie, powiedziałbym, delikatne mhm.
Ale tak już jest, tak już jest.
kroczki, nie? Bo jeszcze są jakieś zobowiązania, jakieś umowy obowiązują, inwestycyjne i tak dalej.
Mhm.
One się skończą i nikt nie będzie miał skrupułów. Po prostu wszyscy wyjdą. My, my nie mamy nic w Polsce. Jesteśmy tylko po prostu rękami i nogami, które pracują dla całego świata. I, i dojdzie do momentu, kiedy faktycznie zostaniemy z ręką w nocniku i wtedy będziemy się martwić i wtedy przyjdzie e, jakiś minister, pewnie już dziesiąty albo piętnasty kolejny i powie to samo, co powiedział teraz minister Domański. I wszyscy powiedzą, no tak, faktycznie.
No tak, tak.
Mhm.
A tak troszeczkę jak z, jak na przykład z ropą w Arabii Saudyjskiej, nie?
Koło się toczy.
Że oni teraz i, i te kraje, które mają ropę z tamtych rejonów Bliskiego Wschodu, one wiedzą o tym, że muszą bardzo mocno inwestować w rzeczy, które są niezwiązane z ropą. Jak się ropa w pewnym momencie skończy, to właśnie zostaną z niczym, nie? Zostaną wyciśnięci z tego i coś trzeba tutaj dalej robić. No oni właśnie te, ostatnio zaczęli bardzo mocno o tym myśleć, nie? Tam Aramco i tak dalej.
Dokładnie.
Więc
Tylko, wiesz co, mam wrażenie, bo tak już gadamy sobie, mam wrażenie, że politycy w naszym kraju doszli do podobnego wniosku, nie?
no.
Czyli ściągnijmy jak najwięcej kapitału zagranicznego z Ameryki, z Europy i tak dalej, bo jesteśmy Meksykiem Europy pod, pod kątem kosztów pracy, więc ściągnijmy ten kapitał jak najtańszy tutaj do Polski i um, niech się pojawią miejsca pracy. Ludzie będą zadowoleni, będą pracować w amerykańskich korporacjach i tak dalej. I to był sen lat, wiecie, dziewięćdziesiątych do dwa tysiące dziesiątego roku.
Ale to jest okej, wiesz, to jest okej. To jest normalna kolej rzeczy.
Okej, w porządku. Bardzo fajnie. I myk polega na tym, że oni chcieli sprawić to, co było w Dubaju. Czyli jakby, dobra, to mamy już pieniądze z tych inwestycji, to teraz zróbmy, żeby te pieniądze nasyciły ludzi, a jak nasycą ludzi, tak jak szejkowie, tak, za kasę z, z, z ropy, najpierw się nażarli, że tak powiem nieładnie, czyli jakby i potem, jak już nie mamy z tymi pieniędzmi co robić, kurczę, to może zaczniemy je inwestować, kupować kluby sportowe, wiecie, jakieś technologie, firmy i tak dalej, bo faktycznie ropa się kiedyś skończy.
No ale tak, no.
I to był zły krok. To był bardzo zły krok. To, co oni powinni zrobić, to było, żeby i kiedy przychodzi ten kapitał, przychodzi ta technologia, przychodzi to know-how, to my powinniśmy od razu nie sprawić, żeby ludzie byli super nasyceni, że tak powiem, bo nigdy nie będą nasyceni. To jest jedna rzecz, którą jak sobie poczytacie badania na temat rynku, ja wiem, wielu może etatowców ogląda ten program i to ich zaboli, ale badania pokazują, że ile byś nie podnosił wynagrodzenia pracownikowi, to zawsze jego oczekiwania będą rosły. Podnosisz i znowu rosną. Podnosisz, znowu rosną.
Tak, bo przyzwyczajenie się następuje prawie natychmiast,
Badania po...
Habituacja, tak.
Tak, badania pokazują, tak, badania pokazują, że nie da się zaspokoić oczekiwań finansowych pracownika.
nie? I staje się normalnością.
Nigdy, bo one mhm. zawsze będą rosły. Ile byś nie dał, zawsze będą rosły i pojawia się to niezadowolenie, że mam za mało. Więc wracając jakby do tematu, nie dało się zrobić czegoś takiego. Uważam, że powinniśmy zrobić to, co Chiny zrobiły. Chiny, kiedy pojawił się napływ w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych napływ technologii, produkcji, to nie sprawiły nagle, że Chińczycy super chodzili, jeździli samochodami, nie zbudowali rynku wewnętrznego. Oni zbudowali technologię, zbudowali możliwości, które teraz widzimy, że dopiero jak już je mają i zaczynają technologicznie, intelektualnie prześcigiwać Zachód, Europę to już dawno, to dopiero teraz obywatele się nasycają.
Mhm.
Czyli najpierw zbudowali dobrobyt kraju i możliwości technologiczne kraju, żeby wziąć udział w wyścigu, a dopiero potem za to, co kraj produkuje, zaczęli kombinować, żeby ludzie mieli też coraz dostatniej.
Podstawy.
A my zrobiliśmy inaczej. Najpierw chcieliśmy nasycić ludzi, a potem dopiero kraj jakby zakcelerować. Powinno być odwrotnie. Powinniśmy zbudować narzędzia, które zakcelerują wzrost tego kraju, żebyście wy wszyscy mieli szansę i wasze dzieci pracować w firmach i biznesach, które będą mogły się ścigać z rynkiem amerykańskim i dopiero za te pieniądze, które zarobimy na tym, na tej inwestycji, my możemy przejadać. Niestety podziało się odwrotnie i znowu jesteśmy przegrani w tym wyścigu. I to jest moja obserwacja, nie?
Ale wiecie, jakby wracając trochę, to to jest normalna kolej rzeczy, że otwiera się nowy rynek, tani rynek, wszystkie amerykańskie, duże europejskie firmy przychodzą do Polski i wykorzystują trochę nasz zasób ludzki, czyli mamy masę shared serwisów językowych, bo jesteśmy tańsi niż, nie wiem, Niemcy, Francuzi, to jest okej, tylko my w tym momencie, trochę powtórzę twoje słowa, ale w takim moim kontekście, mamy czerpać z tego, uczyć się z tego, pobierać najlepsze praktyki i wdrażać to w naszą gospodarkę.
Mhm.
A my po prostu sobie pracowaliśmy w tych shared serwisach, zarabialiśmy dobrą kasę, mogliśmy sobie na wakacje jeździć po całym świecie, po Europie, kupować sobie samochody w leasingi, bujać się nowymi B M kami po całym, po całej Warszawie, po całej Polsce, a za chwilę to się może skończyć.
Mm. No pytanie, jaki jest następny plan, bo jakby pan minister chylę czoła, podobnie jak z panem Tuskiem, że obiecuje po raz kolejny wspaniałe rzeczy. Natomiast mam problem trochę z tym rządem taki, że w momencie, kiedy oni obiecywali sto obietnic, które zrealizują w sto dni po wyborach, w momencie już, kiedy je składali, kilka obietnic było już niewykonalnych i oni o tym wiedzieli, że one są niewykonalne pod kątem legislacyjnym, formalnym, technicznym, prawnym.
Jeśli złożyli rzeczy, które mieli świadomość, że się nie da zrobić, to z premedytacją oszukiwali. Więc jak mam wierzyć takim ludziom?
Jakby tego słowa sto dni nie dołożyli, to by mogli wyjść z tego z twarzą jakoś. Jakby
Ale to fajnie brzmi,
Ale to
powiedzieli, jakby złożyli sto
wiesz.
minęło dużo więcej i...
obietnic. Tak, wiem, wiem, tylko chodzi o to, że to sto dni właśnie to jest, to jest ten gwóźdź do trumny ostatni, bo gdyby złożyli sto obietnic, można by wtedy filozoficznie rzec, że y, za sto lat się to spełni, nie?
To, to mi...
A te sto dni...
Ale to jest świetny chwyt, ale to jest świetny chwyt marketingowy, wiesz, bo oni powiedzieli, zrobimy sto obietnic, no to kiedy?
No...
Gdzie, jak? sto obietnic w sto dni?
Tak, tylko widzicie, właśnie teraz mamy fajne czasy, yy, znaczy fajnie, jest fajny moment na to, żeby zrobić porównanie, bo jeśli sobie porównamy poprzednie osiem lat rządów i teraz aktualne rządy tej koalicji, no to widzimy taką różnicę, że wcześniej mieli niesamowitą osłonę medialną, czyli praktycznie od telewizji publicznej przez telewizję prywatnej i większość mediów, jakby nikt tak naprawdę ostro tego nie komentował.
Nie no, fajnie, mnie to przekonuje.
Natomiast teraz przez to, że bardzo rozwinęły się różne tego rodzaju telewizje internetowe i pojawiły się też alternatywne gdzieś na tych naziemne, naziemne stacje, które mówią coś innego niż ten, niż ten główny nurt, to zwróćcie uwagę, że teraz właśnie ten taki przekaz uspokajający, on już nie działa, ponieważ bardzo dużo ludzi w ogóle tego nie słucha, nie?
Mhm.
I na przykład to jest, to jest coś, co mi się podoba. Znaczy, to jest taka zmiana, to jest tak jak na przykład, wiecie, jak był poprzedni rząd, to ludzie bardzo nie lubili telewizji publicznej, bo była taka mm, mało wiarygodna. Podzielam tą opinię. Natomiast ja gdzieś tam, jak ktoś mi z zagranicy o tym mówił i sygnalizował to, jak to mamy właśnie taką reżimową telewizję, mówiłem tak, ale zwróćcie uwagę, że na przykład wy w Niemczech macie tylko jeden nurt i jak sobie słuchacie, czytacie gazety, to macie tylko jedną opinię. A my w Polsce mamy jedną głupią opinię i drugą głupią. I teraz my przynajmniej mamy jakąś taką polaryzację, że możemy sobie posłuchać dwóch różnych skrajnych rzeczy, nie? A wy nie macie czegoś takiego, macie tylko jedno, nie?
Mhm.
Bo to drugie, to zaraz by was aresztowali gdzieś tam, nie?
Jasne. Słuchajcie, to jeszcze tak słowem końca.
No.
To nie jest tak, że my jesteśmy za jakąś opcją. Jesteśmy przedsiębiorcami, jesteśmy za każdą opcją, która jest dobra dla przedsiębiorczości i każdą opcję, która jest przeciwko, będziemy punktować.
No. Tak.
No takie jest też nasze zadanie. Jesteśmy, nie, nie nazwałbym się tutaj publicystą, tak, ale <clears throat> jesteśmy tutaj już po to, żeby trochę satyrycznie, trochę między sobą pogadać o tym, co się dzieje.
No.
Więc jakby każda opcja, która robi źle dla przedsiębiorczości, czytaj, robi źle dla gospodarki, robi źle dla rozwoju tego kraju, jest zła. A każda, która jest dobra, jest dobra. I pierwsi będziemy, którzy pochwalą aktualny rząd za to, że coś zrobił. Nie obiecał, że coś zrobi, tylko coś zrobił. I jakby na to bardzo liczę po, po tym.
To tak zabrzmiałem, zabrzmiałem jakbym skądś pił wodę, tak? Czerpał z pewnej studni.
Miejmy nadzieję w każdym razie, że pan minister Domański e, zrealizuje swoje obietnice i faktycznie uprości pewne rzeczy dla przedsiębiorców, bo, bo to będzie dobre dla nas wszystkich.
Że nie czerpię. No.